Witam Państwa, Marzena Słupkowska. W nocy ponownie trudne warunki dla zmotoryzowanych. Od Mazur i Podlasia przez wschodnie Mazowsze po Lubelszczyznę miejscami popada śnieg, gdzieniegdzie niewykluczona marznąca mżawka. Natomiast od ziemi lubuskiej i Dolnego Śląska aż po Podkarpacie i deszcz lokalnie marznący powodujący gołoleć. W dalszym ciągu mogą tworzyć się mgły zmniejszające widzialność do 100 metrów, niektóre marznące, a więc na drogach ślisko. Temperatura spadnie do -3, -5 stopni, a lokalnie nawet i niżej. Na krańcach południowo-wschodnich niewiele powyżej zera. Jutro na wschodzie i południowym wschodzie na ogół sporo chmur, z których spadnie śnieg i marznący deszcz, a na południowym wschodzie deszcz lub mżawka. Tyle dobrego, że w miarę upływu dnia opady zaczną zanikać. Z kolei na północnym zachodzie zacznie padać deszcz. W innych rejonach pojawią się przejaśnienia i słońce. Pamiętajmy tylko, że początkowo mogą utrzymywać się mgły. W ciągu dnia od zera na Suwalszczyźnie przez 2 w głębi kraju do 5 na Dolnym Śląsku. W sobotę niewiele zmian. Wciąż dominować będą chmury, a od czasu do czasu pojawią się przejaśnienia. Miejscami na zachodzie będzie padać deszcz, a na wschodzie śnieg oraz deszcz ze śniegiem. I od -1 stopnia na Suwalszczyźnie do 3-4 stopni na zachodzie. W niedzielę pochmurno i znów popada. Na północnym zachodzie deszcz ze śniegiem, na północnym wschodzie śnieg, na Podkarpaciu deszcz. Dość ciepło, od 1 do 5 stopni. Słaby mróz tylko na Suwalszczyźnie. W przyszłym tygodniu wróci większy mróz. Do zobaczenia.